Dziś zapraszam na film o takim, to jest regulator temperatury R X myślnik C czterysta dziesięć plus tutaj zobaczcie sonda jest. No i teraz może troszeczkę poczytam wam parametry. Zasilanie oczywiście dwieście czterdzieści, pobór mocy dziesięć woltamperów, dokładność pomiaru pół procenta, czyli lub plus minus trzy stopnie. Cykl próbkowania zero przecinek pięć dziesiątych sekundy. Wyjście na przekaźnik, czyli tutaj na stycznik mamy w tym wypadku. Tu jest stycznik. No to też jest dziesięć amper. Wyjście alarmu, też jest dodatkowy przekaźnik, ale tu jest w tej chwili niepodłączony, dziesięć amper. Sygnacja, sygnalizacja alarmu, L E D, LEDowo. Zakres mierzonej temperatury od minus stu dziewięćdziesięciu dziewięciu i dziewięćdziesiąt dziewięć dziesiątych do tysiąca ośmiuset stopni w zależności od użytej sondy. Tu mamy sondę typu K. Tryb pracy P D I, nie bardzo wiem co to jest. Temperatura pracy od zera do pięćdziesięciu stopni. No i to by było z grubsza. Teraz tutaj mamy taką kolejną rzecz. To jest <laughs> stycznik modułowy K M C dwadzieścia pięć do dwudziestu pięciu amper. No i to chodzi o to, można podłączyć moc znamionowa piętnaście kilowatów. Także można podłączyć kilka grzałek. No i teraz o co tu chodzi? Tutaj teraz to cały czas widzicie jakieś, jak to się mówi, ja to mówię kukanie. To ta żarówka, to jest jakby zamiast tej żarówki będzie tu podłączona do tego stycznika grzałka. I po prostu tutaj ten sterownik, to jest wartość, jakby powiedzieć, zadana. Ja chciałbym uzyskać trzydzieści dwa stopnie. I teraz ja przytrzymam tutaj sobie ręką i obserwujcie sobie tu czerwoną, czerwony tutaj zakres. Co tu tutaj się będzie działo? No, zobaczcie. Temperatura wzrasta. No do jakiej temperatury? Już mamy trzydzieści jeden.
No i trzydzieści dwa. I w tym momencie nie wiem ile czy przekroczy. Już w tej chwili nie powinno przekroczyć większej temperatury, chociaż ja mam wyższą temperaturę oczywiście. Dobrze się czuję, nie jestem chory. Także no widzicie, już od jakiegoś czasu obserwujecie, myślę, że to widać dobrze, jest tyle co na wartości zadanej. Teraz sobie podwyższymy. To tak, naciskamy tutaj przycisk i wtedy pulsują nam te trzy pierwsze i tu mamy trzydzieści dwa. To zwiększymy sobie o jeden stopień. O, ustawiliśmy trzydzieści trzy, jeszcze było właśnie trzydzieści trzy, ale już wtedy rzadziej się po prostu włączał stycznik. No a teraz zobaczymy, jeszcze możemy raz spróbować. Zwiększamy o jeden stopień. No trzydzieści cztery też jeszcze mam. Zwiększamy o jeden stopień. Mamy trzydzieści pięć. Także teraz grzeje, bo tu na czerwonym nie ma, e, trzydziestu pięciu. No a będziemy to robić, znaczy ja jutro będę to robił przy wtryskarce. Potrzebuję w granicach stu siedemdziesięciu stopni. Także ta grzałka sonda jest chyba do czterystu pięćdziesięciu. Ta akurat sonda typu K. No i tutaj, dlaczego to tak się odbywa impulsowo? No po prostu, żeby, yy, regulator temperatury nie pozwala na to, żeby nie przeholować temperatury, żeby właśnie nie było trzydzieści sześć, trzydzieści siedem. To jest niby taki błąd pomiaru zero przecinek pięć procent plus minus trzy stopnie, ale to nie znaczy, że tyle musi być. Może być na przykład pół stopnia. Także no dlatego to tak pyk, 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 pyk. Tak sobie ładnie kuka. Także no widzicie, kolejny duży krok w kierunku wtryskarki, żeby mo-, mogła dobrze pracować. Poczekamy teraz chwilę. Ja to puściłem. Zobaczymy, czy się schłodzi. Tu nie trzymam teraz za końcówkę, tylko podmucham tu na końcówkę sondy. Zobaczcie, samym zwykłym dmuchaniem obniżyłem już temperaturę o dwa stopnie, o trzy nawet, to widzicie? A tu jest temperatura, wartość zadana. Także regulator działa i teraz kolejne próby i testy. Także dziękuję za oglądanie, za udostępnianie i zapraszam na kolejne filmiki.